A ten chłop z tyłu coś tam robi. Barto, siadaj.
Zaznaczam parabanka.
Nagra, nagramy, nagramy shorta. Szybko, bo jest krótkie. A nie, teraz mamy czasu jak marasu.
Trzy minuty!
Trzy minuty. Pff, patrz, możemy nic nie nagrywać, patrz.
Zadalajcie trzy minuty.
Normalnie nic nie nagrywam. Że nic nie gadam, nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. Poczekajmy z minutę.
Wolny czas przez palce, mrówka na zapalce.
Minuty.
<laughs> Dobra, wracamy, ale jednak wracamy do roboty, Marta.
Wracamy do roboty, dobra.
Bierzmy w dłonie kleje i niech się dzieje, patrzcie, co on tu ma. Piłuje B siedemnaście! <laughs> Panowie, panie, moi drodzy radiosłuchacze i tele, telewi-, czytelnicy, tak.
Robimy. Czytelnicy.
Jesteśmy
Jak zawsze w benchu.
na drugim kręgu, czyli na sezonie numer dwa naszego podcastu Prosto z Pudła. Chcemy wam powiedzieć, że cieszymy się, że dotarliśmy do tego punktu i ten punkt przekroczyliśmy, czyli naszą taką mentalną, tak.
Przekroczyliśmy granicę, barierę tą drugiego sezonu, drugosezonową, tak.
Jedziemy z tym koksem. Zapraszamy was do nowego odcinka, który niebawem się ukaże. W odcinku dzieją się rzeczy niestworzone.
Jak zawsze.
Jak zawsze, no.
I stworzone też.
I stworzone też.
Tak.
A więc bądźcie z nami. Pamiętajcie, że konkurs Jastarnia, czyli festiwal modeli nieoczywistych na naszych shortach, ciągle się tam pojawia. Wybierajcie, głosując na model, który uważacie, że na słoik śledzi jastarniowych zasłużył. I co? I to chyba tyle, nie?
No to chyba tyle. I z odcinka dowiecie się, kto wygrał oczywiście pół modelu przyjacielu.
To chyba tyle. O, jest rozwiązanie.
Tak, bo jest tam taka, jest tam taka informacja, tak.
Tak, oczywiście. I dlaczego Tomasz wybrał y, model nieoczywisty do sklejenia?
I tak.
Myślisz, że się dowiedzą? Myślisz, że to mnie zdradzi coś?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy.
Dobra, nie ważne.
Liczymy na Was.
Liczymy na Was.
I także dowiecie się, co będziemy sklei-, sklejali na live'ie.
Otóż to.
Bo będzie live sklejalny.
Coś nowego. Coś starego i coś nowego.
Tak.
Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Pozdro z pudła!
Pa!